Jestem na jakimś pieprzonym moście, wiesz? Ale kompletnie nie kojarzę tego mostu, ale biegnę za gościem. Biegnę za gościem, zobaczymy. Może go ubiję, może on mnie ubije. Gdzieś... Raczej dzisiaj ludzie nie będzie tego Infestation World, bo się po prostu nie chcemy... A czy to pewnie wbicie na jakikolwiek serwer dzisiaj będzie trwało wieki. No stwierdziliśmy, że jutro sobie wbijemy i zobaczymy, jak to działczy. Gdyż dzisiaj po prostu będą takie problemy techniczne zająć życie, jako że to dzisiaj startuje. Gdzieś tak koło godziny siedemnastej.
A gdzie, gdzie ty jesteś teraz?
I nie mam pojęcia, no mówię, nie wiem.
A.
Na razie biegnę typa dojechać, a później ci powiem, gdzie jestem.
No.
I po prostu Infestation będzie jutro, jak to wszystko już będzie takie bardziej pewne, nie? Ale spokojnie pogramy, obiecywałem, że pogramy. Czy myślałem, że to dzisiaj będzie trochę wcześniej? A się okazało, że to będzie dopiero o siedemnastej, więc to trochę koliduje z moimi chęciami i planami gry w Exile'a. Tak więc myślę, że raczej pójdziemy dzisiaj pograć sobie troszkę w Exile'a jeszcze. Na pewno, a odpuścimy sobie tego Infestation na jutro. Dobra, gość gdzieś tu był. On wygląda, jakby przeleciał przez to miejsce tak trochę.
Ile masz F P S-ów?
pięćdziesiąt. A on tam biegnie dalej, dobra. No ja za nim. Co on kombinuje? Ogólnie kawa czyni cuda. Wstałem taki niedojebany już do masakra. Ja bym jeszcze sobie tak pospał do szesnastej.
Co za psycho.
No stary.
Ja dzisiaj powstałem.
<laughs> Ale ten, tak sobie myślałem w sumie, że muszę, czy muszę. Zrobię trochę inaczej, jeżeli chodzi o godziny live'a, bo to może być w sumie lepsze. Nieważne weekend czy nie, po prostu godzin, live będzie codziennie od osiemnastej, ale to jeszcze spokojnie, jeszcze jutro będzie normalnie wszystko. A live będzie codziennie o osiemnastej ze, ze względu na to, iż y, lepiej puścić live'a dłużej, że tak powiem, na noc, niż po prostu zrobić go wcześniej i później nie mieć na nic generalnie czasu, nie? Tak po prostu generalnie rzecz biorąc stwierdziłem, że nie mam po prostu na nic czasu. <laughs> Oprócz tego. Dlatego być może jutro live będzie o szesnastej, ale jeszcze nie wiem, na razie są cztery osoby, więc przyjmijmy, że na razie nie będziemy gadać o live'ach. O!
Ha, leży, lol.
To zombie go zabiłeś, czy co?
Shotgun O P, nie. <laughs> Shotgun O.
A.
Zeda mam na plecach. Nie. What the fuck? Get wrecked! Thompsona miał. Co za gość? Położyłem gościa, kurwa, z shot shotgunem gościa z Thompsonem, nie? Ej, mapy nie mogę wziąć. Kuźwa, gość miał.
Słyszę strzelasz. Ty się strzelasz?
Tak, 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 z gościem.
Jestem blisko ciebie.
Jest jeszcze jeden koleś.
Słyszę, jak z pistoletu, tak wali?
Jak, jakiś lamus, tak.
No to słyszę, jestem blisko w takim razie.
Leży! dwa do zera! <laughs> Get wrecked!
Słyszałem go.
Kurwa. <clears throat> Get wrecked, bitch!
Jestem, jestem jakieś półtora kilometra od ciebie w takim razie.
No, tak mniej więcej.
Bo słyszałem dosyć tak głośno, ale wytłumione bardzo.
No tak z kilometr myślę, wiesz?
No, tak będzie z kilometr półtora.
O kurwa, miał paratroopera, bierę. Mogę od niego mapę wziąć? Zajebiście, mogę wszystko.
Yy, ale gdzie ty, gdzie ty się strzelałeś, powiedz mi? W mieście?
Można by tak powiedzieć, wiesz?
Bo ja nie widzę żadnego miasta wokół siebie.
Koło miasta przy takim moście, wiesz?
Masz dużo naboi?
No, mam broń. Mam dwie bronie. Mogę ci jedną spróbować wziąć.
Masz dużo naboi?
Mogę, no coś wymyślę. Czekaj, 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 czekaj. Wyślę ci...
Żebyś mógł, żebyś strzelił teraz.
To zaraz strzelę, poczekaj. Teraz za bardzo nie mogę.
Bo ja biegnę ulicą koło mostu.
Mm, wezmę ci Thompsona. Nie, Thompsona ci nie bierę, bo on nie ma ammo.
Jestem, przez most przebiegam teraz.
No czekaj. Zaraz strzelę, wezmę ci to dziadostwo. Ym, albo i nie wezmę. Popilnuję tych ciał po prostu. No czekaj, strzelę z Makarowa.
Słyszę? Dobra, jestem blisko już. Widzę cię nawet.
A jesteś na tym moście, no.
No.
To dawaj, bo tu są dwa ciała, dwie bronie. No po prostu żyć nie umierać, nie? Tylko że już się wy wypstrykałem z całej amunicji praktycznie. Coś z niego podniosłem. I don't know co. Tu jest w sumie ten. Mapa, kompas, no full service generalnie, więc... Jakiś plecak większy. Więc...
Gitara, to chodzi.
Bier co chcesz.
Podszedłem, wsiadłem, wziąłem od razu.
<laughs> Trebaba z Radomia, kurwa. Drugie ciało jest tu za skałą.
Jakąś snajperkę to nie ty?
No miał, miał. Kurwa, ma haczeta, ale on nie ma do tego haczeta w sumie ten. Ja se wezmę to dziadostwo, w sumie nie mam amunicji już do Bajkala. Choć z drugiej strony ten Bajkal jest <laughs> zajebisty.
Nie mogę jego mapy podnieść.
No ja też nie mogę właśnie.
Co za gnój? Nie mogę nic podnieść od niego. Poza tymi gównami.
No ale plecak chociaż możesz wziąć, nie?
Co za frajer. O, ma snajperkę.
On miał większy plecak niż ty.
I snajperkę miał.
Mhm. Tu masz jeszcze wejść, coś, jak z niego coś potrzebujesz.
Kurde, i znowu coś wziąłem. Strzelba. Bandaże.
Uwielbiam takie szybkie akcje, kurwa, na początek live'a. To z reguły świadczy coś dobrego.
Thompson. Dobra, chyba jestem gotów.
Streeciarz, Arma Texture Save you, lol. Lucky you. <laughs>
Możemy iść. Masz Mosina?
Mm, nie.
Co masz? No.
Ej, M dziewiętnaście A trzy z dwoma...
A, bo naboje do Mosina.
Z dwoma tymi. E, z, z półtorej w sumie magiem, że tak powiem. Ten bike.